Orędzie pięćset sześćdziesiąte drugie. Mediolan, dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W przeddzień wyjazdu do trzynastu krajów Ameryki Łacińskiej. Dzieło miłości i miłosierdzia. Mój umiłowany synu, to znowu wigilia długiej, uciążliwej i męczącej podróży do trzynastu krajów Ameryki Łacińskiej. Prosiłam cię o podjęcie tej podróży, abyś doprowadził wielką liczbę moich dzieci do bezpiecznego schronienia mojego niepokalanego serca. Nie lękaj się, bo ja jestem zawsze z tobą. Kieruję każdym krokiem na twojej drodze i niosę cię w moich ramionach. W nich odczujesz pociechę i odpoczynek, jaki niebieska mama ci przygotowała. Śpieszę się i muszę jak najszybciej dokończyć moje wielkie dzieło miłości i miłosierdzia. To jest moje wielkie dzieło miłości, bo przez nie ofiarowuję wszystkim pomoc. Niebieska mama daje ją wam, abyście znieśli niewypowiedziane cierpienia ostatnich czasów. Pomocą, jaką ja wam ofiarowuję wraz z kapłańskim ruchem maryjnym, jest moje niepokalane serce. Moje niepokalane serce jest drogocennym ogrodem, zawierającym w sobie całą miłość, jaką wasza niebieska mama posiada dla swoich dzieci. Wy wszyscy powinniście wejść do mojego niepokalanego serca, aby móc odczuć siłę i czułość mojej matczynej miłości. Wraz z ofiarowaniem się mojemu niepokalanemu sercu wchodzicie do bezpiecznego schronienia, które niebieska mama zbudowała dla was na bolesne godziny wielkiego ucisku. Poprzez głos mojego małego dziecka, które znowu prowadzę do bardzo odległych miejsc, zapraszam biskupów, kapłanów i wiernych do poświęcenia się mojemu niepokalanemu sercu. W ten sposób uczynicie to, o co prosiłam was w Fatimie dla ocalenia tej biednej ludzkości, która leży wyczerpana pod ciężarem uporczywego odrzucania Boga i żyje pod mrocznym jarzmem niewolnictwa szatana, który ustanowił w niej szczyt swej władzy. Jakże inaczej będziecie mogli się schronić w bolesnych godzinach wielkiej próby, która właśnie przyszła na Kościół i ludzkość? Gdzież znajdziecie schronienie w straszliwej nawałnicy, która wstrząsa niebem i ziemią z powodu szerzącej się nienawiści, wybuchającej przemocy, popełnianego zła, wychwalanego grzechu, nieczystości ogarniającej cały świat?
Wszyscy jesteście wezwani do znalezienia pomocy i opieki w niebiańskim ogrodzie mojej matczynej miłości. Dlatego też Kościół i ludzkość coraz jaśniej będą widzieć, że moje niepokalane serce jest niezawodnym schronieniem, jakie Najświętsza Trójca przygotowała dla waszego zbawienia w godzinie, w której sprawiedliwość ukaże się w całej swej boskiej mocy. To jest moje wielkie dzieło miłosierdzia, bo miłość miłosierna Jezusa pragnie ujawnić się wam poprzez macierzyńską drogę mojego niepokalanego serca. To mnie powierzył Jezus rolę chodzenia w poszukiwaniu moich zagubionych dzieci, prowadzenia na drogę dobra grzeszników, doprowadzania do Pana oddalonych, uzdrawiania chorych, dodawania ufności zrozpaczonym, niesienia ulgi uciśnionym, ocalania zagubionych. Ja jestem matką miłości i miłosierdzia. Gdy świat zostanie uwolniony od złego, a ziemia oczyszczona bolesnym doświadczeniem, które na różne sposoby zostało wam już zapowiedziane, moje niepokalane serce będzie miejscem, w którym wszyscy ujrzą wypełnienie się wielkiego cudu boskiego miłosierdzia. Duch Święty rozleje na świat swoją drugą pięćdziesiątnicę łaski i ognia, aby przygotować Kościół i ludzkość na powrót Jezusa we wspaniałości Jego boskiej chwały, aby wszystko uczynić nowe. Pojmij więc, mój mały synu, wielki plan, jaki mam względem ciebie. Kontynuuj z wiarą i radością twoją męczącą drogę i wspomagaj moje wielkie dzieło miłości i miłosierdzia. Chociaż w tej chwili bardzo odczuwasz ciężar i utrudzenie podróżą, zobaczysz jednak jak nigdy dotąd tryumf twojej niebieskiej mamy, która jest zawsze przy tobie i kieruje każdym twoim krokiem. Niezwykłe łaski zstąpią na moje dzieci, które wezmą udział w wieczernikach. Wszyscy otrzymają szczególne znaki mojej miłości i mojej macierzyńskiej obecności. Niech moi aniołowie światłości niosą cię w każdej chwili i bronią cię przed podstępnymi zasadzkami, jakie zastawia na ciebie mój przeciwnik. Wszędzie będziesz kontemplował ze wzruszeniem i radością tryumf mojego niepokalanego serca w sercach i w życiu moich małych dzieci, które odpowiadają mi tak i które ja wzywam do udziału w moim wielkim dziele miłosierdzia.